Siemanko, jestem Laron, witam was w kolejnym odcinku z Codenamesów z ekipą, no i zostawcie lajka, subskrypcję, komentarz. Sub, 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 to ja za nigdy tego dobrze nie powiem, okej? Eee, no i lecimy do nich.
<laughs> Na kucie.
Ty już czwarty raz chyba się trafił.
Na kucie.
Co się trafiło czwarty raz?
Ponton.
<laughs> No nie.
To jest przekleństwo moje.
Syn i pan. Pan koma syn.
O!
O kurde, ale, ale ciężko.
Co za bohater. Ale fajne są te słowa.
No.
Kacper, do, Kacper Donice jest akurat, a ty piszesz tym, w Gartiku pisałeś
Podobają.
Donicyce, <laughs> Donicyce.
Donicyce.
<laughs> Ty to jak donice.
Na kucie.
Na kucie.
No nie!
Podoba mi się, że donica jest humor.
Ale ciężkie.
Plus.
Komar.
I dobrze, tak ma być.
Jakie ciężkie, przecież tak, przecież ja widzę, takie, takie proste słowa są.
Ale wy też macie. No dobra, ale niekoniecznie to są, nie należą do nas te słowa.
No.
<laughs> No wiem, wiem.
Dobra. Szerifo myśli, ja idę po kanapki ze dwóch.
Żartuję sobie.
Smacznego.
Ja.
O!
Dobra, szybko, szybko.
Zdąży zrobić. Bo kurde, oj,
My będziemy mieli jednego myślacza mniej.
Ej, nie, bez przesady. Ej, widzi, w ogóle patrz, patrz, czy patrz na ułożenie moich kart, a na twoich.
Ja dam radę samemu.
<laughs> Śmiesznie.
widzę.
Mi się nie podoba, <laughs> mi się nie podoba ta jedna karta. <laughs>
<laughs> Chłop ma ponton jak chuj.
Nie, nie, nie.
Donice, donice.
Ty, ja muszę ci ten, ja muszę ci to napisać na P W, Gracjan.
Ale jakby ktoś miał sokoła i oko, to tak easy jest. Ja cię.
To...
Ha, kalosz jest w ogóle, teraz zauważyłem, kalosz.
Dobra, da...
Sędzia. Albo pi-, o, albo piłka nożna i pole i
Dobra.
Patrz P W, Gracjan, patrz P W.
kalosz.
Patrzę. A, na tym.
Na, na, na się.
Dobra, jakby co, to ja już mam, ale zaczekam jeszcze na tego bubek.
No zobacz na P W, zobacz na P W. Widzisz to? <laughs> Trochę tak, trochę tak.
<laughs> No?
Ogólnie mu napisałem, że moje karty...
Ile go nie będzie?
Nie, nie myślałem, że mnie słychać.
Chyba, że, chyba, że
No, nie wiem, długo.
Ogólnie ten pokaz, ten napisałem mu, że moje karty z tą czarną tutaj, o czekajcie, z tą czarną tutaj po,
ten rozkmini, ale jak tak to poczekaj na bubka. Jest Bartek?
No.
Dobra.
przypominają mukę, nie? Trochę tak.
Święte. Bag... Święte bagno.
O. Święty syn.
Eee, no.
Syn Święty,
Pewnie.
Albo, albo Pan Święty, no.
Pan, Jezus, Wielkanoc, yy,
Syn Święty, Pan Święty, no.
A, pan się.
Święte Jezioro, Święty
Nie no, ale,
Święty
Koń,
ale Syn Święty pasuje mega.
Święty komar.
<laughs> Święty Komar, Święty Kalosz,
Bohater? Święty, święty bohater? Co jest?
Nie, nie chciałem zaznaczać, po prostu sobie przy...
Święty Kalosz.
patrzę. Święte Donice.
O!
Jak?
O. Nie no.
Wow,
O jest.
Nie no, to jest easy.
A. Co? Dobra. Myślałem, że jesteśmy niebieskimi i miałem takie oho.
Dobra. Jedno zgadłem. Eee...
Chłop się wkurzył, bo jej ten na syna daje jako świętego i napisał, że faktycznie mógł ich walić na to. Halo?
I mo... może być Francja, bo katedra Notre Dame.
Jakby ja widzę ten, ja widzę takie obvious i mówiłem to na początku rundy, niechcący.
Weź.
No i ja... <laughs> Święty Ponton.
Ty.
<laughs>
O, to ciekawe.
Poczekam.
Francja, Francja elegancja.
No nie no, Francja, katedra Notre Dame, nie?
Tak, mówię Francja elegancja.
No i Francuzi to byli takie ten, krucja, krucjarze.
X D.
Krucjata, słynna krucjata francuska.
Mhm.
I, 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 i słynny, słynni panowie z, z dużymi białymi kaptur, tymi czapkami.
Cholera.
<laughs>
O Boże.
K... Dobra, zaznaczę to, co nie będzie. To, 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 to,
Święty dramat.
Święty Ponton.
to.
Aha, rzeczywiście to, to nie jest, dobra.
Święty dramat.
Już myślałem.
Ta.
A to nie, nie lepiej zaznaczyć to, co jest, nim zaznaczyć więcej to, co nie jest.
Ale w sumie wszystko może być święte.
No tak.
Święta rakieta, od Elona Muska poświęcona.
Święty, święty koń. Koń Rafał.
Święty Komar.
No komar mi pasuje.
Koń Rafał. Ale Bartek, nie lepiej ci by było zaznaczyć to, co mogłoby być, zanim...
Nie!
<laughs>
Ja jestem lepszy. Ja wiem wszystko. Hmm. Olimp, syn, pan, Francja.
Ja coś czuję, że Czerwo do mnie pisze. Wiedz, wiedziałem.
Ja poczekam na pana Bubkę. Ale wróci z kanapkami.
No jestem.
O!
Dobra.
Generalnie to mamy święte.
Co zgadłeś? Wielkanoc, no.
Wielkanoc i Imo pasuje w ciul Francja, bo katedra Notre Dame, ale nie wiem, czy Alani o tym by pomyślał.
Mm, nie sądzę. Chociaż może.
Właśnie. Olimp raczej też odpada. Syn mi się wydaje, że chociaż nie wiem.
Gościu, pozaznaczaj te, które pasują, a nie
No.
Nie, nie, nie.
odznaczaj te, które nie pasują.
Mówiłem mu o tym samym.
Ja się lubię.
Bo ja się gubię w tym wtedy.
Mo mówiłem mu o tym samym.
Mi jest tak łatwiej, łatwo, łatwo to tam, to wiesz. Nie wiem, Imo Francja pasuje strasznie przez tą katedrę Notre Dame.
Francja odpada T F.
Hmm.
Było przez jakiś czas o tym głośno, było o tym w Kimemu, więc Alani mógł to dodać.
Było, było o tym głośno dwa lata temu. Jak nie więcej.
No, to już co ile?
Czekaj, kiedy to się było?
No.
Biedny Quasimodo, co mi się gacie spaliły.
Oho.
Ty serio?
Co?
Dwa lata temu.
<laughs> Co serio?
Ale niedawno się kolejna spaliła.
Aha.
O!
PogChamp. Ostatnio palili naj, najstarszy dom w Polsce.
Dobra, no to...
Jakieś typy.
Dobra, to co myślisz? Co myślisz?
Ja myślałem jeszcze, żeby dać może pan, w sensie Pan Bóg, ha, ha, ha.
No ta, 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 ta.
Syn święty.
Też o tym myślałem.
O, w chmurach.
Co w tym śmiesznego?
No i Francja też jest dobrym tropem, imo.
Ale mi, mi tak...
No i syn też.
Ale...
Francja mi w kij pasuje.
Sokół.
Hmm.
A mnie korci, żeby te, ale mi korci, żeby tą Francję dać, ale to będzie czarne, jak mnie to korci.
Bierz co chcesz.
No to dawaj Francję.
Raz, raz mnie tak korciło już, dobra.
Serio, że wykombinowaliście
O!
Dobrze!
Francję. Nie wiem, jak doszliście na Francję z tego.
No jak nie wiem.
A, teraz ja.
Normalnie, no święta katedra Notre Dame.
O nie, a ja w ogóle nie wymyśliłem nic do tej pory.
No proste.
Ja. Laro.
To ja ze idę do toalety.
Bo ja się, bo, bo ja się skupiłem bardziej na, ciśnie, na, na ciśnięciu beki z tej rundy się skupiłem zamiast na myśleniu ten hasła.
Szybka toaleta.
Dobra, ale pierwsze hasła są najłatwiejsze. Szybko.
No teoretycznie nie, bo później się bardziej rozkręcasz.
No jak nie? To bez sensu.
Miałem takie trudne hasła, to ostatnia runda była dla mnie najłatwiejsza.
Um,
No, no ostatnio jak zostaje jedno, no to jest najłatwiej.
No nie, trzy mi zostały i to było dla mnie najłatwiejsze wtedy.
Nie wiem, dla mnie pierwsze dwa są najłatwiejsze zawsze.
No to była taka wyjątkowa runda, naprawdę.
O, Damian się wklepał.
mogę wymyśleć, a to będzie to będzie cięż, może to być ciężkie.
No dla mnie też było, jak na kucie dałem.
Nie, może wam się uda.
Ciężkie.
Rycerz, okej.
Też rycerz.
To jest, to jest hasło z typu hard.
Bohater.
Łatwe.
Dacie ten, dacie mi, dacie, dacie mi kod, to znajomego zaproszę na ten, na D C tutaj.
Koń, no.
O! Chłop wymyślił.
Może z nami zagrać.
Sokół, ale to mi się kojarzy tylko dlatego, że Berserka czytałem.
Wiesz, tam może być syn rycerza, Olimp może być, piana może być, y, oko też jest git, bo wiesz, tam rycerz może ci wbić miecz w oko.
Nie wiem, Marcel dał bohatera i konia na pewno.
Tak, na pewno.
Bohatera dajemy pierwszego.
Rycerze, rycerze, wa- rycerze walczyli na tym, na polu,
No nie.
Dobra.
nie?
A, PogChamp.
Jeszcze ich. Nie wiedziałem, że w ogóle dacie jako bohater.
Łatwo?
Dobra. Ten, kto na tym był, to wie, o co chodzi.
No to koń i pan może.
Oho.
Okej.
Dobra.
Albo... Tak.
Dawaj, Alani, to co myślałeś, może się uda.
Hmm. Ej, bo...
Pamiętaj, Alani, nie warto myśleć za dużo, pierwsza myśl najważniej, najważniejsza.
A, zwłaszcza, że mamy przewagę i ten... Czekaj, to, to, to...
Weźcie dać ten, wyślijcie mi linka na ten, na serwer.
Alani, ale jak ty myślisz dużo, to zawsze to się źle kończy.
No nie, nie, tu nie jest dużo. W sensie mam nadzieję, że byliście kiedyś na tym i wiecie, o co chodzi.
Okej, dobra.
Łódka!
Łódka.
O!
Byliście kiedyś na łódce, to jest naprawdę tak rzadko się zdarza, że ktoś na łódce jest.
Łódka.
Na przykład... No.
Ej, dajcie mi tego linka.
Do czego?
Zapro... No, ty nie możesz.
Dałem ci na drift przecież.
A, dał...
A.
Czekaj, bo chyba mi się Discord zesrał.
Nie wiem, łódka, ponton, w sumie podobne rzeczy.
Ale mówi, że musieliśmy na tym kiedyś być, no to może jezioro.
No jezioro na pewno. Jezioro to jest sto procent. Weź tam klikaj.
Ogno.
Dobra. Mm.
Komar może cię ujebać.
No właśnie o tym myślałem.
<laughs>
Jakby się uprzeć, to nawet materiał pasuje.
To. Ten komar mi pasuje najbardziej.
Komar. Dlaczego komar do łódki?
Mm.
No bo komar może cię ujebać.
Co to za Matemax bił?
O, to jest znajomy.
Kto?
Temat.
Matemax.
O. Dobra, dajemy tego komara dla beki. Bo to może być to, ale to jest głupie jednocześnie.
Ja bym wziął.
Dobra, kij.
Esa!
<laughs> Łatwo.
Nie wiem, no chłop. Chłop jest w ogóle.
Łatwo, łatwo.
Ale pamiętaj, że to może nie być do tego, nie?
My jeszcze nie mamy nic odgadnięte, oni mają cztery.
No, no, no. <laughs>
No bo gościu dowodzi nami szerifo.
Nie no, my mamy pięć w sumie.
Ale my ma...
<laughs> Dzięki kapar.
Ej, ale nie przyznaj, że mam ciężkie hasło do, ten, do połączenia.
No ale myślę, no co ja mam poradzić, że bohater się kojarzy z rycerzem.
No spoko, no.
Ja już mam tak naprawdę...
Ja się śmieję tylko.
Ja mam trzy, ja mam już y, do trzech. R- Jedno.
A, no to pokczam.
O!
No to chyba moje K D A w tej grze zostanie zniszczone właśnie po tej
To chyba tak.
To się u Larona, u Larona mam, jakby on...
grze.
U mnie masz?
Aha.
A.
No.
Nie no, Laron intujesz.
Nie no, ale ja nie wiem, co on ma.
Osiek, Osiek Gaming.
Ja nie wiem, co... Zaraz was nakieruję, zaraz cię spaczę, jak Osiek nakieruje was na czarno. I się skończy. <laughs> Ej, ale nie, ja nie wiem naprawdę.
Osiek to dwa razy podał.
No i zabawa.
Naprawdę nie wiem, co on wymyślił na te trzy. Yy...
<sighs> Nawet na te trzy byśmy mieli przewagę jednym. To tam na cztery musisz myśleć, nie?
Kurde, no. Hmm.
Alani, ty już możesz po jednym walić w sumie. On by musiał dwa razy, on by musiał cztery razy podwadać.
A.
Kurde. Moim soku.
Lub wymyślę faktycznie na trzy.
Nie.
Ból, ból.
Jakby...
<clears throat>
No co?
Jakby tak.
O, aha, okej, dobra.
O Boże.
E, to tak. No to na pewno będzie teraz po tym rakieta, no. Może być koń i pan, bo rycerze mieli swoich panów często.
Dobrze, zajebiście.
Mhm.
E, co jeszcze może być z tym? Materiały? Materiał?
Nie, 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 nie.
Ponton, dramat, metr, humor, donice.
Niech oni nie dadzą materiału, bo się zesrają.
Elon Musk ma humor, mimo.
Nie no, serio?
No.
No. <laughs>
To...
No dobra.
Dobra, trzeba, nie wiem, ja się boję, kurwa, jak znowu będzie tak samo jak z bohaterem, to
Nie, coś like this. No to
Konia bym
ja bym dał konia.
jest.
zaznaczył. Ja
Ja po to idę jak coś.
Okej, okej.
Pana.
Rakieta na pewno.
Spoko, spoko.
Pana.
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 Pan.
No i ładnie.
O.
Dobra.
Dobra, jeszcze jedno do Maska będziemy musieli znaleźć.
No teraz ja już mam problem, czekaj.
To humor będzie.
To jeszcze jedno pasowało do Maska, ale nie będziecie tego wiedzieć raczej.
No ma już problem.
Potem wam powiem.
Dom A K.
Spoko, spoko.
Poczta. Mhm. Elon Musk miał jakąś pocztę.
Hmm. O, w sumie
Ja- Nie, on miał tego.
Co?
On miał e, ten. Jak to się nazywało? Pala? Nie, nie.
Ale kozak poduszka.
mam, mam już na dwa chyba, ale to, to też będzie
On coś miał kiedyś takiego, nie pamiętam co było.
Kacper P W.
PayPala miał.
PayPala?
Aha.
No właśnie, czyli to nie będzie poczta raczej.
P W Kacper.
już masz.
Halo, dramat.
O, no. A widziałem chyba tą poduszkę.
Możliwe, że ci wysyłałem, bo już to kiedyś widziałem, ale nie wysłałem.
No, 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 no.
Albo wysłałem, właśnie nie pamiętam, czy wysłałem, czy nie.
Mieszka oko.
Ja mam, ja mam już na dwa chyba.
Dobra. Jak to rozkminicie, to ja pierdzielę.
Może... Może Musk był synem kogoś.
To ponton.
Wiosło, dobra, y, ponton.
Nie było co myśleć nawet.
Eee, ta. Dramat nie, kalosz nie, metr nie, humor nie, donice nie, poczta nie, oko nie, śnieżka nie, piana nie,
Dobra, rzeczy- rzeczywiście prosto macie.
Mają, mają,
Olimp nie,
Że
mają proste.
fokus, pole, bagno oraz materiał.
jakieś wiosła długie czy coś. Materiał?
Ja widzę, ja widzę, że ten, że ja bym na dwa dał na easy ten.
Mm.
Bo szczerze inne mi nie pasuje.
No.
Mi pasuje tak.
Olimp.
E, Metr, no bo wiosła jakoś to długość mają, a metr to jednostka długości.
No.
Um,
Oho.
myślałem też o bagnie, ale to tak niezbyt.
To nie, to raczej nie.
I pianie może, bo jak się wiosłuje czasem, to taka piana powstaje. Jakby.
Imo to jest właśnie pięćdziesiąt pięćdziesiąt z tym, bo metr raczej wątpię, że on tak zoverthinkował.
Chłop, co z...
Też wątpię, to tak niezbyt podobne do niego.
Chłop, co z piano rozkmi... rozkminił.
Aha!
Nie wiem, może być... <laughs> Nie, może być materiał, bo patrząc tak, to była... No, daliśmy ten ponton, nie?
Mhm.
Ponton jest wykonany z gumy. Guma to materiał.
Hmm. Hmm, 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 hmm.
Like this. Pikujcie to.
Nie wiem, to piana mi mówi, że to będzie to, ale nie wiem.
Dobra.
Nie chcę czarnej wybrać czasami, nie?
Ja też nie wiem.
Hmm, hmm.
Imo materiał tak najbardziej pasuje, tak szczerze. Nie wiem, jak uważasz.
No to weź materiał, jak nie, to weźmiemy piana.
Go, go materiał.
Tylko żeby to czarna nie było.
Dobrze.
Dobrze.
Dobra, szare. Dobra, przynajmniej szare, przynajmniej szare.
Dobra, czyli materiał to martwy był.
Yy,
Mhm.
ja wie, ja za każdym ra-, ja za każdym razem ten.
Boże, to nie wiem, co do maski.
Humor pewnie.
Ja za każdym razem muszę wam takie cięższe dawać, bo nie ma takich, wiecie, takie obviousów nie ma.
No, no wiadomo, wiadomo. No humor mógłby być, no bo no, no, Musk jest memiarz. Myślałem, no może syn, czy, nie wiem, Elon jest synem jakiegoś Też potężnego Muska innego, starego, nie wiem.
Kurde, możesz...
Nie wydaje mi się. Nie pamiętam, żeby kiedyś było.
Coś tam było E X dwanaście coś, nie wiem.
Chociaż...
Ej, właśnie, a przecież syn Elona Muska. On ma syna teraz, nie? Tak śmiesznie się nazywa.
Chyba nie wiem, może, nie wiem czy...
A nie to jego córka?
Nie, to jest syn.
Nie wiem. To był chyba syn.
Do, mam dwa w sumie do tego, do błota już, tak na, na pierwszy rzut oka.
No bagno. Myślę, że syn może być do Elona Muska.
No.
Błoto.
Błoto.
Piana w błocie tak średnio.
Kalosz.
O, kalosz, no.
No nie,
Dobra.
Kalosz.
muszę na ten na pewno pisać.
Bagno na pewno damy.
Mhm. Czas. Kalosz też.
Kalosz.
Kalosz.
Okej. I co, syna dajemy?
No, syna dajmy.
<coughs> Kur.
Ja pierdolę.
Oho.
Jest!
Do Elona już daliście, daliście wtedy ten, rakietę i pana.
Co? Ty, piana jednak była, albo
Rakietę i pana daliście do
Powiem wam,
piana albo metr.
Elona.
Pana?
No
czekajcie, ja
Powiedzieć?
bo wie, w sensie
Ej, wy mieliście...
To co jeszcze było do rycerza tego?
dodałem pana jako, dałem pana jako, jako pan, nie? No to też było właśnie koń i pan też było do rycerza.
powiem wam,
Czy do rycerza co miało być?
Do rycerza też koń i pan.
Pan? Aha, o nie.
Ja bym chciał powiedzieć,
no.
że wam, Laron, bo wy macie też Sokoła, a Sokół też pasuje do Elona. Bo e, SpaceX jest w posiadaniu rakiet Falcon dziewięć, a Falcon to Sokół.
O kurwa. O Boże.
Chłop, chłop w ogóle jaki ten.
Ogólnie to powiem wam, ja chciałem, ja chciałem dać ten na wiosło, ponton, metr i piana, ale
Zapomniałem.
Co byś dał na pio...
coś...
Co byś dał na Piana i Olimp?
Właśnie czekaj, ja na, ja na samo wiosło...
Yy, ten. Źródła.
O, źródła. Ale no, dobrze rozkminialiście w-, wtedy z tym metrem, tylko się, ten metr, bo chciałem dać na samo wiosło ponton, pi-, metr i piana.
Mi się tak kojarzy. A na,
Ale
Ja bym...
a na czas i donicę dałbym roślina.
Ja bym dał Pionę i Ol... Olimp bym dał, bym dał Ate... Ateny.
O, no właśnie, coś takiego, nie?
ja chciałem dać górę, ale jest Śnieżka.
Myślę, myślę, że nie
I na
Kurde, a to...
wpadlibyście na, my nie wpadlibyście chyba na tą roślinę z tym czasem i donicą, bo jest pole obok.
No.
A pole.
No to byśmy dali na donicę i pole pewnie, jak już.
No. Ale szczerze, ja do bagna chciałem, do bagna, szczerze do błota.
Ja właśnie nie sądziłem, ja nie sądziłem, że wy pójdziecie aż tak bardzo na... s- Nie wiedziałem, że wy aż pójdziecie z Elona na syna.
Nie wiem, a w, w Berserku była ten, drużyna Sokoła i to była drużyna rycerzy i mi się tak myślałem, ale mówiłem, nie no, przecież skąd zaraz bym mógłby tak, takie coś wiedzieć. A gdybym wziął Sokoła, to by pasowało.
To.
Co jest? Ten...
Najśmieszniejsze jest to, że ja do błota chciałem dać bagno, kalosz i
A.
Ajajaj.
donicę, bo donice mi się dziwnie skojarzyły z Minecraftem.
W ogóle... W ogóle, w ogóle teraz mogę wam powiedzieć, z czego się śmiałem do tego, do Gacena. Patrzcie, jak ułożyły się te karty niebieskie z czarnym, to wygląda jak muka trochę.
<laughs>
To.
<laughs> Ale,
<laughs>
Jest.
ale to, ej, ten, ten syn Elona Muska ma już rok, o kurde.
Chłop.
Co?
Tak? Rok?
Co?
No.
Co jest?
Jezus Maria.
X A E A X jeden jeden Musk.
Jak oni się do niego mówią?
Iksiu.
Iksiu. Iksiu ma Iksiu.
I nie wiem, jak w ogóle komuś można tak dać na imię.
Bo to jest nowocześni rodzice, rodzice to są.
Nowoczesne, nowoczesne rodzaje.
On sobie będzie mógł wybrać wszystko, co chce. Imię, płeć, orientację i zajebiście.
<laughs>
Dobra, Kacper, jak coś...
Chłopie, ej chłopie, wyobraź sobie, wyobraź, to będzie kontrowersyjne, albo, albo dobra, poczekajcie.
Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz. Nie mogę wam powiedzieć tego dowcipu, bo dostanę banicję i tak bym musiał to wycenzurować. Także e, widzimy się w następnym narka.
Coming for the throne. I'm coming for the throne.